Siemanko, witam serdecznie, AWR, gościnnie dzisiaj Marcin z TopCar Import Aut z USA. Wspominałem, że opis wykona to profesjonalna osoba, gdzie na Topcarze, na YouTubie widzicie opisy różnych aut, które importujemy ze Stanów, które ja Wam przywożę, a dzisiaj mój samochód Audica A5 będzie opisywana przez specjalistę, a film wyjdzie na kanał TopCar Import Aut z USA i na kanał Andrzej WielkiR. Więc Marcin, witam serdecznie.
Słuchajcie. Dokładnie tak, słuchajcie, siemanko. No, to już to nagadał z tym profesjonalizmem, także podniósł mi poprzeczkę. Profesjonalnie to my robimy import, a opisywanie aut jest hobbystycznie, tak żeby Wam pokazać po prostu, co możemy ściągnąć, za jakie pieniądze i jak to realnie po prostu wygląda, tak żeby nie być tak zwanym facebookowym importerem, który marzy w obłokach, tylko po prostu faktyczne samochody pokazywać. Audi A5 Sportbacku 2019 rok, słuchajcie, auto bardzo ładnie wyglądające po prostu, bo tutaj Audi się bardzo postarało w modelu A5, żeby ta sylwetka była taka sportowa, a zarazem był to taki cywilny, rodzinny samochód i stąd też pewnie do Andrzeja trafił, no bo
Zakup zaczął się w ten sposób, że chciałem XC60 lub Audi A5.
rozrzut był duży.
Listopad, wrzesień zaczęliśmy coś szukać z Kamilem, z chłopakiem z jednych z biur naszych, które mamy rozrzucone w całej Polsce. No i tak Volvo, Volvo, później ciśniemy coś Audi, Volvo, Audi, Volvo. No i było fajne Audi. Wizualnie od razu na tych zdjęciach uszkodzone, wyglądało bardzo ładnie, zero wystrzałów, poduszek i tak dalej. Do którego przystąpiliśmy, tak?
No właśnie, powiedz parę słów o tym uszkodzeniu. Tu Wam gdzieś pokażemy zdjęcie, jak to było uszkodzone, natomiast czego się spodziewałeś, że będzie do wymiany, to Cię zaskoczyło?
Znaczy, myślałem, że będzie tutaj koło coś trochę uszkodzone. Okazało się, że zawieszenie, wszystko, nic nie zostało uszkodzone, był tylko bez powietrza. Była troszkę felga przygięta, gdzie na wulkanizacji powiedzieli, że to wyprostujemy. Maska była zagięta, którą naprawiliśmy. Zderzak został wymieniony, błotnik został wymieniony. Tutaj pas przedni cały ocalał. To nawet blacharz się dziwił, że kurczę, naprawdę super szkoda. Lamp nie szukaliśmy, nie dobieraliśmy, kupiliśmy dwie w serwisie, które akurat kosztowały piątkę. Ogólnie całość naprawy kosztowała 22 tysiące, więc cały ten etap jakoś powoli szło. A tak udało się kupić w październiku. W styczniu przypłynął, czyli jakoś pod koniec października.
Około 3 miesięcy to trwało, no.
W grudniu już był w porcie, ale grudzień, święta, 2 miesiące.
Okej. No tak, to warto zaznaczyć, bo co roku jest ten sam problem pod tytułem kiedy moje auto? Słuchajcie, od połowy grudnia praktycznie nie ma już jeżdżenia i zaczyna się jeżdżenie, zwożenie samochodów no od początkiem stycznia tak naprawdę.
Wypiszesz listę z naprawami, zmianą, konwersja lamp to się nazywa, tak?
Tak.
Czy system, żeby był już w polskim języku, to wszystko.
Całą tą konwersję przy okazji, jak wymieniałeś wszystkie te elementy, my sobie tam zaznaczymy po kolei, wypiszemy ceny, tak żebyście widzowie widzieli tak samo jak w poprzednim filmie z XC40. Będziemy się starali Wam te ceny wypisywać, tak żeby to jakby całościowo pokazać. No i hej, naprawę zamknąłeś w 20, 22 tysiącach, 20, no,
Finalnie. Ale finalnie powiem, że, bo mówię otwarcie, auto chcecie taniej kupić, zapraszam TopCar Import z USA. Chcecie kupić ten samochód, on u mnie na kanale, no teraz w sumie też u mnie na kanale, ale że takie połączenie jest, wystawiłem go za 125. Jeśli ktoś trafi z tego filmu, za 120 jest do oddania. Auto, które ma troszkę ponad 7 dych, auto, które ma piękny środek moim zdaniem, gdzieś tam delikatne przycierki na tylnym fotelu, to raczej takie użytkowanie.
zaraz do niego przejdziemy, pokażemy dokładnie wszystko.
Auto, które wyszło, naprawdę, nie to, że tam oszczędzasz na jakiś ten warsztat profesjonalny robi wszystko tip-top.
No hej, choćby to, że kupiłeś oryginalne lampy na przód w serwisie nowe, nie? Wiesz, o co chodzi, gdzie wiadomo jak to jest. O, pęknięty zaczep, to dokleimy, coś tam, coś tam, nie?
W stówie się mieścisz.
Poratujemy. Tu macie to zrobione porządnie, więc na pewno auto warte uwagi.
Absolutnie.
No i hej, no słuchajcie, normalna sprawa.
W stówie się mieścisz.
Czekacie 2 miesiące na samochód, na naprawę być może 2-3 miesiące, zależy jak będzie sytuacja wyglądała, w różnych warsztatach różnie to działa. No i co? 100 tysięcy około taki samochód? Możemy ogarnąć. Możemy ogarnąć, jak poczekacie. No jak chcecie już, no to jest 120, no normalna sprawa, natomiast przynajmniej pewne, tak? Standardowa, słuchajcie, różnica i cała ta sytuacja to pięknie pokazuje na przykład nasze oferty, propozycje na Otomoto czy na innych serwisach ogłoszeniowych, o które tam wiele osób ma, kolokwialnie mówiąc, sprute w internecie. Ja mam takie coś, słuchajcie, duże firmy wydają na Otomoto mnóstwo pieniędzy, żeby zainteresować ludzi importem jakkolwiek i być może ci klienci czasami się nie dogadają z nami i trafią do Was. Także ja bym siedział cicho i się cieszył, że ktoś za Was robi robotę i promuje import z Ameryki w taki sposób, gdzie Wy po prostu na to nie macie możliwości. Także taka dygresja. Natomiast krótko mówiąc, no.
I jeszcze jako kierowca mogę powiedzieć, że u nas wszystko od startu jest dopięte naprawdę na najwyższy poziom. Osoby, które to robią od zera, jest osoba na pierwszym etapie, która rozmawia, wysyła oferty, przegadujecie. Kilka takich osób. Później to po wygraniu trafia to w następne ręce i jest załatwiana dokumentacja, auto płynie, przypływa, następna osoba ogrywa, dogrywa wszystko, ten transport i też widzicie na tym ostatnim etapie u mnie, zapraszam serdecznie, gdzie ja dojeżdżam nieraz na filmie do 8 klientów. Witam, mówię, czemu pan kupił?
Tak.
Witam klienta, widzę się z wami i to jest ten etap końcowy.
W moim przypadku końcowy, bo dalej, jeśli dogadacie się z naszymi warsztatami, to jeszcze ten etap jest naprawy, tak?
Tak, jeszcze dalej działamy razem, dokładnie. Czasami się to kończy już na etapie dostawy, czasami jeszcze naprawa, rejestracja i cała reszta, bo to wszystko realizujemy. Natomiast tak jak kończyłem mówić właściwie, krótko mówiąc, jest oferta na Otomoto, to auto będzie wystawione jako propozycja do importu z Ameryki za około 60 tysięcy złotych. Tak bym to wystawił. I pewnie bym strzelił, bo twoje wyszło 70 około coś, nie? Coś takiego pod dom. Plus naprawa, plus akcyza, plus tam rejestracja. W totalu zamknąłeś około 100 tysięcy, sprzedajesz za 120. Tak to działa. No, także...
Coś wymienię oczywiście.
<laughs> No.
Wiesz, sprzedam, to będziemy coś działać dalej, no nie?
Tak, no tak, tak, no bo to tak...
Polatam sobie pół roku, akurat tutaj już latam ponad pół roku. Być może samochód był rozbity, nie wiadomo jak, nie wiadomo jaki ma przebieg. Ja mówię tutaj o 67 tysiącach przebieg, to jest nowy samochód.
Tak.
Mówię tutaj o bardzo małej szkodzie.
Kilometrów już, dodaj, kilometrów, bo to...
Kilometrów, 40 chyba jeden było mil. Jakoś tak, dokładnie to można wszystko sprawdzić zresztą. To jest ta kwestia, więc ja nie i mówię o autach z Mobile.de na przykład w okresie tamtym, co ja kupiłem dzisiaj, nie wiem, czy trochę spadły ceny, każdy może porównać. W takiej ofercie, w takim, jak to się mówi, akompaniamencie 130-140 koła będzie stał ten samochód, czyli te 30-40 możemy się zbliżyć nawet przy imporcie.
Można by, no.
Oczywiście, gdy kupimy nowe auto, dzisiaj bym kupował 2,23, tak, mamy 2,25, to myślę, że ta oszczędność też zwiększa się.
Tak. No to słuchaj, no to samo było przecież tam w tle, widzicie XC40, ta sama sytuacja, tak?
Tak.
Samochód na Otomoto kosztuje 150-160 tysięcy, co, wyszła stuwa? Wyszła stuwa za niego. Jest zapas? Jest zapas.
Ale dobra, który rok?
No, 2023.
I już rok go masz.
No, tak, tak, tak.
Więc tak jak mówię, przesuwa się to.
Dokładnie. Natomiast słuchajcie, krótko mówiąc, no to nie jest tak, że zawsze będziemy takie oszczędności Wam pokazywać. Tu się akurat zdarzył taki, że tak powiem, strajk, czyli jedno za drugim, gdzie oszczędziliśmy kupę kasy i wyszło to faktycznie dużo taniej niż w Europie. Też nie ma co demonizować tych autohandli, nie? Że na mobilach i tak dalej, nie wiadomo co kupimy. No wiadomo, że tam różne rzeczy się dzieją. Tu przynajmniej widzicie wcześniej, nie? Jak to wyglądało. No,
To tak, ale nawiązuję do tego, że wiesz, że ktoś powie, zobacz, jest za 110.
no.
Wiesz, jest za 110. I okej, może jest, ale później finalnie dowiadujemy się, że ma 200 przebiegu.
Słuchaj, mnóstwo sytuacji mieliśmy takich, gdzie klienci do nas przychodzili i kupowaliśmy na dwa fronty, że tak powiem. Czyli my walczyliśmy o auto dla nich prosto z Ameryki, a oni sobie jeździli po kraju w międzyczasie i szukali czegoś na miejscu. I bardzo często dostawaliśmy takie telefony, że wiecie co chłopaki, mi się już nie chce jeździć, ja już obejrzałem tam 8 tych Chryslerów Town and Country, każdy jest kompletną tragedią, każdy ma 7 kolorów, krzywe drzwi i tak dalej, że już mam dość, bo jakość naprawy też jest różna i potem te finalne koszty też są przez to różne, nie? Jestem przekonany, że jakiś, że tak powiem, czeladnik, nie obrażając oczywiście, by to poskładał <laughs> za połowę ceny, nie? I byłoby jako tako, nie?
Na pewno.
Tylko że potem nie da się tego sprzedać za 120, tylko się wystawia za stówę właśnie i potem przychodzi ktoś do Andrzeja i mówi, no ale takie samo jest za stówę. Nie jest takie samo, nawet obok nie stało.
No, dokładnie. Dobra, przejdźmy dalej, bo ja tu już zmarzłem z tobą.
Więc tak to wygląda. Tak, trochę zimno, także <laughs> słuchajcie, przejdziemy sobie do środka.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o środek, no to co się pierwsze rzuca w oczy? No, żeby nie było tak cukierkowo i kolorowo, no to ten drewniany dekor. No to nie jest coś, co wpada w moje, że tak powiem, estetyczne upodobania, natomiast są na pewno ludzie, którzy to lubią i wręcz doceniają, że taki jest element, a nie inny, nie jest na przykład w pianobleku, czy nie jest srebrny.
No, a moja Sysia, żonka moja uwielbia, super.
No i wszystko, i trafiło w upodobania żony i tak ma być, no ten żonie ma się podobać. Następnie mamy te szare skóry znane z Audi, bardzo ładnie to wygląda, przede wszystkim zobaczcie właśnie ten przebieg tego samochodu, tu nic nie jest zniszczone, tu nie ma śladów użytkowania, troszeczkę po kierownicy, troszeczkę po drążku zmiany biegów, natomiast to są normalne ślady użytkowania, kompletnie zużycia po tym samochodzie nie widać. Pirotechnika, Andrzej, była cała w tym aucie, nie? Nic nie odpaliło.
Nic nie odpaliło.
Nic nie odpaliło, więc macie tutaj oryginalną pirotechnikę, więc możecie się czuć jakby w <laughs> 100% bezpieczni, żadnych kombinacji tu nie było. Chociaż i tak, jak pirotechnika odpali, jest zrobione dobrze, to nie ma co się martwić. Z tyłu również kompletny brak śladów użytkowania. Ostatnie jeszcze zdanie, elektryczna klapa, czyli mój najlepszy przyjaciel. Bagażnik, tak jak widzicie u Andrzeja, pomieści wszystko. Także A5 przetestowana, wrzuciliśmy wszystko, co się dało.
Znaczy widzowie, bo udało się sprzedać, znaczy udało się. Widz przyjechał i kupił polóweczkę moją ukochaną, 7 lat żyliśmy z nią. Łezka się kręciła i przerzuciłem rzeczy, które funkcjonują w takim samochodzie roboczym, jakim była polówka.
W wielkim skrócie całe Polo zmieściło się do bagażnika A5.
<laughs> Dokładnie.
Piękna sprawa. Zamykamy ten teatrzyk. Auto prezentuje się naprawdę fenomenalnie. Żadnych jakichś skaz na lakierze, żadnych tu problemów nie ma. Także na pewno kupujący będzie zadowolony z takiego wyboru. Co do samej fury jeszcze z zewnątrz, no zwróćcie uwagę ogólnie na estetykę tej konkretnej sztuki, czyli mamy tutaj biały kolor z czarnymi dodatkami, z czarnym grillem, z czarną felgą. Panoramiczny dach również tu pracuje idealnie, jeżeli chodzi o zestawienie, plus oklejone na czarno tylne szyby, szyba tylna, szyby boczne. Prezentuje się to po prostu petarda, ponieważ biały kolor w zestawieniu z czarnymi dodatkami robi kompletnie robotę. Ten znaczek czarny Audi z tyłu również nam tu podkreśla, jak to auto dobrze wygląda.
No wystarczy spojrzeć, tylko zobacz, jak lecisz, płynie to auto. Nie da się przejść obojętnie. Idziesz ulicą, gdybym ja szedł ulicą, przelatuje taka audiczka, to jest super daily auto, w takim naprawdę looku, jeszcze ta czerń dodaje.
Tak, no fajnie, że to jest A5, jest troszeczkę więcej miejsca, no i przede wszystkim ta sportowa sylwetka, bo na przykład A4 aż takiej sportowej sylwetki nie ma, jest troszeczkę nudniejsza, nie grzeczniejsza. Tutaj to troszeczkę ścięcie, lepiej to wygląda po prostu pod każdym względem. No i słuchajcie, dwa słowa o konwersji. Zegarów wiadomo, w Audi nie trzeba zmieniać, są podwójnie skalowane. Robimy tylko tył, czyli tak naprawdę pomarańczowy kierunkowskaz musi się tu pojawić i światło przeciwmgielne tylne, co oczywiście jest zrobione.
Tym autem się śmiga zajebiście komfortowo, tak bez większych, mocniejszych jakichś słów. Po prostu zmieniasz pas ruchu w mgnieniu oka, wyprzedzasz, wyprzedzasz, przyspieszasz, wszystko po prostu tu się zgrywa pięknie. Głównym takim aspektem i zawsze mi zależało, żeby ten samochód jechał, żeby można było wyprzedzić, komfort, wizualnie, ale nie, w ogóle nie interesują mnie takie aspekty już typowo jakieś head-upy. Okej, fajnie jakby było, ale bardziej skłaniam się do tej jazdy, czyli w ciężarówce mówię o komforcie, tu mówię o komforcie, bo to jest najważniejsze.
No ale co, dwulitrówka wystarcza spokojnie, nie trzeba się szarpać z 3-litrowym Audi.
Pewnie, chłopie! Dwulitrówka, gdzie masz w danych technicznych to chyba jest niecałe 6 sekund. Ja myślę, że może 7 jest na przykład do setki, jak więcej osób to nawet 8. To o czym tu mowa? No kurczę, masz dwie ciężarówki, masz 150, moment jest. Na autostradzie no moment jest prędkość. Po co tutaj więcej, naprawdę?
I niska akcyza zostaje.
Spalanie małe, niska akcyza zostaje. Ja tutaj mogę pokazać, że spalanie na przykład teraz przydusiłem chwilowe, ale <laughs> miałem gdzieś takie dłuższe, że będzie wiadomo. O tutaj mamy 11,5. Ale gdzieś, gdzie chodził długo ten samochód na podtorze.
11,5, ale masz dynamic włączony. Także w normalnej jeździe będziecie mieli 8.
Nie, normalna jazda, lecę tak. Lecę na przykład sobie do Białej, pół miasto, pół trasa, 9 litrów.
Okej. A ekranik działa na środku?
Działa.
Pokaż dla widza, bo... O kurde, nawet stacje radiowe są polskie.
Mógłbym opowiadać dużo o tym aucie, ale to... Patrz, ja podjeżdżam pod Maczka i nagle wszystkie karki szyi się skręcają w moją stronę, no nie?
No bo ono się podoba. Białe z czarnymi dodatkami, to mówię. To jest takie ponadczasowe, uniwersalne i zawsze się sprawdzi. Po prostu takie proste, wiesz co, i to jest po prostu prostota.
Żegnam się z Wami, Marcinowi dziękuję serdecznie za przyjechanie w ogóle takiej drogi ze Śląska i za opis profesjonalny.
Nie ma sprawy.
Zapraszam Was serdecznie do... To jest tylko taki przerywnik tego opisu, trochę może luksusu, ale zapraszam serdecznie do obserwacji życia kabaretowego Andrzej WielkiR. Zapraszam tutaj do profesjonalnych opisów na TopCar Import Aut z USA. I może jeszcze kiedyś się spotkamy w tej. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Ale życie kabaretowe i tak jest najważniejsze.
Słuchaj, trzeba się uśmiechać, nie? I Wam też to polecam. Z tym profesjonalizmem to ja Cię kiedyś dojadę, bo to jest kolejny raz, kiedy mnie prowokujesz.
Narzucam.
Robimy sobie tu jaja, jest to takie w formie takiej luźnej i to utrzymujemy. Trochę tam może wtrąceń będzie takich profesjonalnych, jak coś wiemy, to się tym podzielimy. No ale co, na sam koniec zachęcamy Was oczywiście właśnie do followowania Andrzeja, sprawdzajcie jego TikToka, Instagrama, YouTube'a, followujcie, bo tam się dzieje życie tak naprawdę. My kupujemy i ściągamy samochody. Andrzej jest wszędzie, nie?
Jak pas się urwie, jak zapinam te pasy, jak ładuję.
Jakbym go miał przedstawiać, to się tytuły nie kończą, nie? Jakby, kurde, Andrzej AWR, tak? Przedsiębiorca, kierowca, rolnik, kurde, biznesmen, erudyta czasami.
Vloger, youtuber, tiktoker, instagramer, mąż, ojciec. Jadę dalej. Wiesz, to się nie kończy, nie?
Nie, nie jedź, już nie jedź.
Ja mogę, zaraz przejdziemy do rzeczy bardziej zabawnych.
Dlatego mówię, że to jest życie kabaretowe, bo jest, serio.
<laughs> Słuchajcie. No.
Bardziej bym skłaniał się nie biznesmen, filantrop czy tego typu rzeczy, tylko bardziej inwestor, że miałem jakieś oszczędności, zainwestowałem w myjnię, miałem to, zainwestowałem i chciałbym czynić to dalej, bo tak jak mówię, jak jest, coś się dzieje, to jest afrodyzjakiem życie i...
Podsumowując, rozsądne lokowanie kapitału ma sens i taką rozsądną decyzją może być właśnie import auta z Ameryki. Słuchajcie, no będziemy Wam to polecać, a co mamy innego powiedzieć, skoro na tym zarabiamy, tak?
Dokładnie.
Natomiast, krótko mówiąc, ostatnie filmy i większość filmów na naszym kanale i te sztuki dowodzą tego, że to się może opłacać, to się w 90%, 95% przypadków bardzo opłaca. I warto to robić, póki po prostu jest możliwość. Tak jak widzieliście na pewno ostatnie zamieszanie z rejestracją, wiele rzeczy, które się działy takich niekorzystnych, jakichś takich dziwnych po prostu, gdzie banda kretynów nakręciła aferę, której nie było kompletnie tak naprawdę, no ale niestety żyją i mają całkiem duże zasięgi, nic na to nie poradzimy.
Niepotrzebny temat.
Róbcie to póki można, nigdy nie wiadomo, co nas czeka dalej. Widać, że jakieś tam podchody pod to są, może i przypadkiem to wyszło, ale coś tam kombinują. Także cieszmy się tymi samochodami, póki możemy, <laughs> bo chcą nam to załatwić.
Kończymy.
Na razie. Do zobaczenia.